Siema, z tej strony Mrówa i zapraszam Was na film z Oszusta. Jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapkę w górę i możecie strzelić tam suba na dole. Yy, no i co? Mm, tą pelerynkę, bo dużo osób się pyta o tą pelerynkę. Yy, I tą pelerynkę macie w opisie, więc zajrzyjcie tam do opisu, bo zmieniłem totalnie opis. Yy, no i mm, możecie też wpaść na Discorda, który również jest w opisie. No, no i co? No i zapraszam Was do oglądania. Jeszcze próg lajków, no nie wiem. Można spróbować, żeby wbić siedemdziesiąt łapek w górę. siedemdziesiąt łapek w górę. Zobaczymy, bo na niektórych odcinkach jest te siedemdziesiąt łapek w górę, na niektórych nie. Więc jeżeli wbijecie, to nagrywam kolejny next odcineczek. No to co? Zapraszam na Discorda, link w opisie, a więc siemano.
Chcesz rekru do gildii?
A jakiej? O kurde, ty, ktoś tu ma owce jeba, pip, yy, dobrego youtubera.
Chcesz do gi- rekru?
A wyjdzie.
No chcę rekru.
A po, powiedz mi, wyjdzie ci ten oszust, czy nie za bardzo?
Ale ja nie robię oszusta.
No nie, kurwa, wcale.
Nie kur...
Już oglądam,
<laughs> Ej.
pip, tylko kurczę.
oglądam twoje live'y.
No.
Jezu, zamknij ryj, frajerze.
No właśnie. Dawaj go tam, dawaj mu bana, wywal.
Chcesz do gildii czy nie? Nie, bo to jest mój i jego serwer, <laughs> więc...
Dobra, on to nie wywal, ale daj mnie do tej gildii, no.
Jak się trapuje Steve'y?
Co?
No, bo trapuję Steve'y, oglądam cię.
Czekaj, czekaj. E, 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 umiesz trapować? Może tak.
No umiem, umiem.
No to dobrze, no to dostaniesz.
No przecież oglądałem.
Zrobię wam...
Nie pamiętam, jak ten twój kolega się nazywał, ale...
Czekaj, napiszę ci, bo nie pamiętam jak się...
Zrobię wam trapy, no ale nie bijcie mnie, dobra? Bo ja nie chcę się bić.
A co, będziesz live robił?
No, z waszej gildii, bo wiecie, że ja mam za złotówkę, wiecie, wiecie.
Wiem. Ja cię, przecież ja cię zabiję na te parkach.
No. Dobra, super, że mnie zabiłeś na parkach. No to zobacz.
Hmm.
Robi... Yy, o.
Dola czy W S.
Dolacz U S. No to zobaczcie. Ym, no i... Yy, ten. Zrobimy trapy, potrapujemy ludzi, ale najpierw...
Znaczy do nas się nikt nie tepa, a on mój
Ale do mnie się tepnie, ja mam tipy, bo do mnie się zawsze ludzie tepają.
się nie wolno tepa.
No ty masz frienda.
No to wiem.
Nie mam frienda, bo ja friend Najlexa,
Masz.
Właśnie.
dlatego mam frienda.
No właśnie.
No.
Yy, no to ja wam, chłopaki...
Nie. Bo i tak w miarę mamy ogarnięte. Mamy taką gildię.
No dobrze, su- dobrze, super, że macie wszystko ogarnięte. Ale zacznijmy od, od testu, który muszę na was wykonać.
No wal. Wal.
A tym testem jest...
No dawaj, dawaj.
Zapraszam do Kuboida, bo muszę... Albo nie wiem, gdzie chcecie to zrobić. Na zewnątrz czy gdzie?
Na zewnątrz.
No to chodź, jestem na zewnątrz.
Ja jestem.
No ja też jestem.
A tu jest coś.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
O, no zobaczcie. Chodź, wo-, wolę do Kuba wejść.
Czekaj.
Zobaczcie. Chodźcie.
Czekaj, bo...
Tu na, zniszczę na, na chwilę. Kurde, nie mogę budować?
No.
Nie mogę. Dobra, no to zobacz.
Możesz.
Zniszczę to na chwilę na potrzeby testów. Stań tu. Stań tu. Testa ci muszę zrobić. Czekaj. Ym, muszę drop wziąć. Ym,
Dalej dwudziesta topa gildii.
najpierw...
Nadal dwudziesta, no bez kitu.
Dobra, no to zobacz teraz.
No walisz.
No już, walę, walę.
Ej, mam typa do tepnięcia, elo.
Nie no, chodź tu do mnie, chodź tu.
Czekaj.
Ja idę,
Co tu pisze?
Yy, ym.
ja idę, ja idę tepać, ja idę typ.
Przeczytaj to pieseł.
O!
O, widzę.
Elo.
Widzę, co tu pisze.
Siema. O nie, ja mam antyloga, to on jeszcze opuści gildię, ja jestem torem.
Że pies, co? Co tu? Czekaj. To jest zrobione? Co? O kurde, piszesz.
Dobra, napisałem, jaki okaz tutaj drapieżnika występuje. Yy, tak zwany Tiger Bonzo. Yy, tutaj mamy, widzimy okaz bardzo yy, nieutante, utante, kurde. Nieutante, kurde. Yy, nieutan, kurde, nie wiem, dobra.
<laughs>
Yy, zobaczcie, tu jest okaz bardzo rzadkiego drapieżnika.
Zrobił puszczaj.
Tiger Bonzo się nazywa. Drapieżnik oczywiście ma co wida. Test zrobiony oczywiście, wyszedł y, negatywnie, a ty mnie zaraz zabijesz, więc idę stąd. Y, więc
Dobra, niszcz to majster, niszcz to majster.
y, już wam to naprawię, chłopaki.
Do budowy.
Ale test wyszedł oczywiście pozytywnie, czy negatywnie.
Ej, bo zniszczyłem bezugn. A tu jest, są itemy.
A ten, a ten drugi to mój brat.
Y, a ten drugi gdzie jest? Piesel. Dobra, stań
Nie
O tu.
tu.
ma mnie. A ja tu nie stanę, bo ty mnie zabijesz.
<laughs> Zdaje i on nic jest.
Tak.
Coś tego sklepie, wiesz, że
Testa ci robię. Odsuń się.
Paweł, tu stań, tu Paweł, tu.
Testa ci robię. Już.
<laughs> Piesek?
Piesek.
Chodź.
Dobra. I uwaga, zobaczymy, czy masz.
Jest koksa, w razie czego, jest koksa.
Ja bez wami jestem.
Ja mam otu... A wy robicie otuty? No i
Nie, cygan.
Nie, ja, ja nie robię, ja robię.
X-Freddy robi otuty.
No bo to cygan.
A, bo to Steve, to Steve.
Dobra, zobacz.
To Steve.
Czej, co jest? Okej, dobra.
No, walisz.
Ym,
Na, ej, na alt, alt, weź zobacz i możesz widzieć.
Ja to widzę na, na trzysta sześćdziesiąt kamerce.
Tiger Bond, zobacz.
test.
Ja to lubię.
COVID dziewiętnaście negatywny.
Ja
Cie negatywny.
Elo.
Ternos wybucha.
Pokaż go!
Ej, kto mnie zakoblował?
Pokaż!
Pokaż mordę.
Odsuń się, odsuń się. Odsuń się. Dobra.
Nie mogę. You dead.
Ym...
Wypuśćcie mnie stąd, bo ja zjem koksa.
Przecież możesz wyjść do mnie.
Dobra, stąd wychodzę, bo wy mnie zabijecie.
Kurde, już pisałem się, rozpisałem, Stevenusie.
Tak się to robi.
To się tak niszczy, chłopie.
Dobra, łapcie.
Jezu.
T T na łeb. Ty! Spierdzielam stąd! Nie bij mnie.
A czy on to on się obsrał i on żre... Znam.
E, bo ja się zbugowałem. Wypuścić to kurwa, gdzie ja jestem?
No to dobrze, licz tam.
Gdzie?
Ej, a macie tu jakieś itki?
Dobra.
Tak w ogóle?
Nie mamy.
Y, mamy nogi, fragalnie.
Nie macie chyba. Nie wiem.
Awki.
Oglądam drugiego, bo jak nie, to Steven jesteś.
Znaczy tam na samym dole mogę cię tepnąć.
Tepnij mnie tam. Tepa Amerykuba.
Tepaj się do emerytury.
Zoba, ten to nie piesel nieogarnięty. Pieseł.
Czekaj, chwilę.
Czemu ja nie ogarnięty?
Poda... Czekaj, bo widzę w ciemności. Bo ja to X T.
Dobra, dawaj.
Ja tu zostałem, bo ja się go boję.
Weź mnie ten.
Chodź.
Tepisz mnie czy nie?
Tepnąłem. Tepnąłem.
Ja się chowam.
Kurde, słabe te wnętrzności.
Znaczy to jest piętrowe.
A, no spoko. Patrz, on, on koksa je. Zobacz, koksa je!
<laughs> No wiem. On jest tiger. Nie ma on.
Tiger Bonzo.
No taki on.
Dobra. Dobra. To co, chłopaki?
Nie, ja się go boję, on miecz wyciągnął.
Chodźcie na bazę. Sojusz, chłopaki. Ja muszę jeszcze tego pokazać coś. Zoba.
Baza.
Wejdź tu, stań, ty stary.
No i co?
Stań tu.
Cze no dobra. Czemu on tej wali?
Odsuń się.
Czemu?
Trochę do tyłu.
Czekaj.
Dobra. Kurde.
Jesteś, jesteś w ogóle, jesteś chrześcijanem?
Odsuń się, trochę jeszcze do tyłu.
<laughs> No właśnie.
Czemu on nam dezuk?
Albo nie. Czekajcie, to trzeba inaczej opatentować.
Bo stąd wyjść nie mogę.
Czemu masz tak słaby ranking, się zapytam.
Czekaj, bo to trzeba opatentować. Jeszcze weź to zniszcz. Zniszcz to, zobacz.
Dobra, tak się robi.
Siadajcie.
Czekaj, bo za wysokie... Za... Czekaj, tu trzeba pierdolić.
Weź to zniszcz.
Robimy kościół w gildii?
No a jak?
No.
Zobacz.
Chrześcijańska gildia na tabem.
Zobacz, zobacz tutaj.
Dobra, tu nic nie ma. Idę. Gruba jest, nie, nie za gruby jestem, nie mieszczę.
Dobra. Ja się tu zakopuję. Co nie odkopuję, to się zakopuję.
Czekaj, bo za gruby jestem, się nie mieszczę.
Dobra, już?
A ja się zakopać nie mogę.
Gotowi?
O nie, gdzie jestem?
Kurde, popsułem.
No, no, dawaj, walić, walić, walić.
Dobra, robię... O, L, E, kolego.
No.
Piesek do norki. Dobra, gotowy?
<laughs>
Dobrze. A więc tak.
Zacznijmy od tego. J M. Malti to największy Steve. J M. Dobrze. Msza skończona.
Nie, nie, dobra, weź to rozwal, Mike.
A my kościół w gildii robimy.
Naprawdę zrób. Ej, pieseł.
A my
Idę do was.
Naprawdę zrób.
kościół w gildii mieliśmy robić.
Cześć, żebyście wy mnie tu nie zabili. Ja się boję was.
A my chrześcijanie jesteśmy, cię nie zabijemy.
Serio?
No.
No, tak jo. My tylko brudnych Steve'ów zabijamy.
Poko.
A ty chyba nim nie jesteś.
Weź tu. Stań tu. No kurde.
Chamstwo.
Stań tu.
Ty jesteś mrówką. Czemu masz...
Albo nie, nie wchodź tu.
Ja jestem twoją mrówą.
Czemu ty...
Ja cię
Kurde, czekaj, ja wam tu zaraz mszę zrobię, tylko itemy nakopię.
Ty wiesz, że ja cię subskrybuję? Czy nie wiesz?
Nie wiem, nie wiem.
z dzwoneczkiem mam.
No. No, a jak?
Dobra, to sprawa jest, wygląda tak, chłopaki i dziewczyny, bo może tu jest jakaś dziewczyna, ale to nie wiem.
Nie ma.
Y,
Nie mamy takich osób w gildii.
no to zobaczcie. Ogólnie sprawa wygląda tak. Ty czemu mnie wyrzuciłeś z gildii?
Uuu,
Co jest?
Ale dobra.
co robi?
Co
Opuścił!
Dobra.
jest?
Fajnie ci to wyszło, kurde, masz do dosegwy.
Dawaj go!
Uuu!
<laughs> Dawaj na nogi z nim!
Uuu!
Fajny osób, powiem ci.
Nagrywasz?
A jak?
Pan go wyrzucak.
Nagrywasz?
Dajcie mi killa, bo nagrywam.
Kurde.
Nie!
Nie, pojdę.
Dobra, full focus, pozdro ty!
Dajcie mi killa, bo nagrywam.
Nie, nie dam.
Pozdro i ty. Hopie, masz, e, Lizu masz.
Za, za, zapromuj kanał, pieseł, promuj kanał.
Ty masz. Dobra, daj.
Podajcie na kanał Podłoga Steku.
Tu.
Kurde, nogi ci miałem zrobić. Nie udało.
O kurde, bo jest, znaczy P P jest.
Dobra, elo, rozwalam wam kuboida.
Ej, bo ja się zab... Ale się...
Steve'em.
Dobra, masz Lizu.
Un sub, un like, un like. Un sub, un like.
A dobry ci ten oszust wyszedł, powiem ci.
A!
Nie wyszedł, tylko
Chłopie, dobra.
Polizał S, S,
polizał.
Dobra, dzięki chłopaki za nominację y, do Hot
S.
Pozdro.
szesnaście Challenge. Y, no i co widzowie, ile ma, chłopaki, ile mają wbić lajków?
osiemdziesiąt.
Dobra, no to spróbujmy wbić osiemdziesiąt. Moja armia...
Zapraszam na mój kanał.
Ś, nie, nie, nie. Do... Dobra, a więc dzięki za oglądanie tego odcinka.
Tak.
Mam nadzieję, że wam się spodobał, a więc siemano.